Panowie, żar leje się z nieba.
Taka spiekota w mieście to piekło.
W niedzielę wybiorę się nad zalew. Jolu, pojechałaby pani ze mną?
Moi znajomi mają syrenkę. Umówiłam się z nimi na wycieczkę. To miłe młode małżeństwo.
Nas pani nie oszuka. To pani miłe małżeństwo jest wysokim brunetem.
Chciałbym, żeby wicherek na jutro zapowiedział deszcz.
Nie jestem z cukru, nie obawiam się deszczu. Mam znakomitą parasolkę, wyrób krajowy. Kupiłam w centralnym domu towarowym. Śmiało więc mogę wyruszyć za miasto. Brzydko jest być zazdrosnym, panie Janku.
Na pani miejscu, pani Jolu, wziąłbym udział w pieszym rajdzie P T T K na odznakę nizinną. Dobrze jest łączyć przyjemne z pożytecznym i dobrze jest mieć odznakę.